Cześć, z tej strony Sombra i witam was już na przedostatnim SmackDown przed TLC. I do ringu zmierza już Carlito, czyli no tak naprawdę bohater z ostatniego SmackDown, jeden z bohaterów, czyli osoba, która zaatakowała nam mistrza Lucha Libre znienacka, no i no tutaj kłóci się z ludźmi od razu na wejściu. Pewnie ci oskarżają go, że zaatakował nieczysto mistrza, ale jak widzimy po jego uśmiechu, on się tym nie przejmuje. On ma na celu tylko jedną rzecz tak naprawdę, czyli mistrzostwo Lucha Libre. No i kto wie, może on będzie tym, któremu się uda zdetronizować Sombrę, no i zostać nowym Lucha Libre czempionem. No ale z kim się zmierzy dzisiaj, ponieważ jest to walka 1 na 1, taka rozgrzewkowa przed TLC dla niego. A będzie to członek LWO, ale kto? No właśnie, kto tu nam zmierza? Jak zwykle jest to długa zagadka w przypadku LWO. I jest to Santos Escobar, czyli osoba, która właśnie z SummerSlam zmierzyła się z Sombrą o Lucha Libre Championship, no i przegrał tam. Chociaż wciąż musimy pamiętać o tym, czego Santos Escobar dokonał na SmackDown, no na kilka tygodni przed SummerSlam, czyli pokonał w Triple Threacie Reya Mysterio i Ediego Guerrero, więc no dosyć ważne nazwiska i dosyć utytułowanych zawodników. Także Carlito raczej niełatwą przeprawę będzie miał z tym właśnie meksykańskim luchadorem. Ale zobaczymy, czy Carlito tutaj pokaże się z dobrej strony i pokona kogoś takiego jak Santosa Escobara. Wiemy, że w prawdziwym życiu między nimi tutaj było dużo jakby niezbyt czystej atmosfery. Właśnie przez to, że Carlito zrobił między innymi to, co zrobił Sombrze przed tygodniem, czyli zaatakował znienacka. W tym przypadku było to chyba Dragona Lee. No i tutaj, oj, tutaj już od razu Santos Escobar kontruje. Oj, potężne czopy wymierza ciągle reprezentantowi Puerto Rico. A mocno naciągnięta noga i widzimy już koleje od razu Carlito. Tutaj cios zablokowany. Teraz to Carlito wymierza kolejne. Oj, clothesline w tył głowy nietrafiony. Mamy Irish Whip od Meksykańczyka. A, tutaj skontrowane. Carlito od razu na trzecią linę się wybiera, ale nie zdążył i został zrzucony stamtąd. Co tutaj planuje Santos Escobar? A, i tutaj będzie kopał w parterze swojego przeciwnika. Oj, teraz piękny single leg dropkick. Teraz Carlito ciągle w opałach. Sędzia Charles Robinson tylko się przygląda temu, jak Carlito tutaj obskakuje trochę łomot, ale jednak teraz udało mu się wreszcie wymknąć i to on zaczyna rozdawać trochę karty. Szweki DD, nie, mamy kolano i tym powala Meksykanina. Ale jednak Santos szybko się poderwał i będziemy mieli Oj, wgnieciony w ziemię Carlito, ale od razu odkopuje, jeszcze nie dał się tak szybko wykończyć. Oj, mamy potężny chop, ale prosto w twarz, więc to musiało trochę zaboleć. Czy rozpędzi się Santos Escobar ze swoim rywalem? Nie. Czy tam oj, naciągał mocno rękę Carlito na liny, więc może to prowadzić do jakiejś kontuzji. A, teraz mamy jeszcze szybką kontrę od Carlito. Co on tutaj planuje? Oj, mamy szybki spinning suplex. Mamy 1, 2. A i tylko dwóch odlicza sędzia. No myślałem, że tak szybko to zakończymy. Oj, tutaj Carlito musi trochę się zebrać szybciej, bo właśnie tak się poderwał szybko Santos Escobar. Niezbyt sprzedał akcję. Razem po tej akcji już nie przypina, tylko czeka, aż powstanie Portorykańczyk. Podnosi się Carlito za pomocą Santosa. Oj, mam potężny DT, albo raczej jakiś tutaj nabicie na kolana chyba. O, tutaj widzimy, Santos Escobar pokazuje, jaki duży arsenał swoich ruchów ma ciągle. Kolejny, teraz jeszcze szybki German suplex i jeszcze coś się szykuje, no co on się w Brocka Lesnara bawi, tak to wygląda. I jeszcze zwykły suplex do tego noży, no. Niesamowicie sprawny jest tutaj Santos Escobar, ale teraz tym razem się szybko podrywa Carlito i on zaskakuje Meksykanina. A jednak znowu Santos wrócił do przewagi. No i teraz wyrzuca Carlito poza ring. Jakaś dźwignia się szykowała, ale jednak szybka kontra od Carlito. Aj, clothesline nietrafiony. Oj, ciągnie tam za włos albo za nos, no za cokolwiek by to nie było, to na pewno boli. Oj, mocno tutaj obijany Carlito. Teraz jeszcze na nogi, żeby nie mógł przypadkiem jakiegoś swojego backbreakera wykorzystać. No jak to wszystko się zakończy? Który z tych zawodników wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku? No najlepiej dla Carlito by było, jakby to on jednak zwyciężył. To jemu zależy najbardziej w tym momencie na wygranej, ale myślę, że Santosowi też po tym jak przegrał na SummerSlam, no trochę musi zmyć jednak hańbę ze swojego imienia. Mamy szybkie kopnięcie w plecy jeszcze i na trzecią linę. Nie, na środkową linę wybiera się Santos Escobar i mamy szybki elbow drop z drugiej liny. Po tym wszystkim przechodzi do pinu Santos, ale znowu nawet do jednego sędzia nie odlicza po tym wszystkim. Oj, coś tu byśmy zobaczyli zaraz prawie że low blow. Nie wiem, czy to dobre by było dla Carlito, gdyby on low blow wymierzył swojemu przeciwnikowi. Oj, kolejna ręka teraz naciągana, może ta sama, w sumie nie wiem. O, jeszcze teraz w narożniku kopany Carlito, a nie jednak mamy kontrę.
Może tym razem clothesline? Tak jest, clothesline trafiony od Carlito. Spina się na trzecią linię, ale Santos Escobar się wysuwa. No więc Carlito nie może zrealizować swojego planu, ale może dropkickiem posłać przeciwnika na zewnątrz. I teraz znowu wybiera się na trzecią linę. I stamtąd zobaczymy elbow drop na tą betonową podłogę. No to może zapowiadać początek końca dla Meksykanina. Carlito teraz wrzuca swojego rywala do środka. Co teraz zobaczymy od Carlito? Czyżby znowu ten sam... A i mamy ten obrotowy suplex, ale od razu podnosi swojego rywala. I co tutaj zobaczymy od Carlito? I czyżby... Tak, mamy backbreaker, no i to może być koniec Santosa Escobara. Mamy 1, 2 i 3 i Carlito zwycięża z Santosem Escobarem. Była to stosunkowo wyrównana walka, ale jednak Carlito, widać po nim to doświadczenie, jest to bardziej doświadczony zawodnik. Lata praktyki w ringu dały znać tutaj, no i finalnie może i był trochę obity, ale to on wychodzi zwycięsko. No i stawia sobie kreskę ze zwycięstwem tuż przed walką z Sombrą na TLC. Co może zwiastować? No, tylko dobre rzeczy tak naprawdę przed walką o Lucha Libre Championship. Tymczasem przejdźmy już do kolejnej walki, gdzie zobaczymy Miss Money in the Bank w akcji. I czas już na kolejny pojedynek, gdzie jak zapowiadałem, do ringu zmierza właśnie Dakota Kai, czyli Miss Money in the Bank. No, myślę, że ona także przypatrywała się temu, co Shinsuke Nakamura robił niedawno na Raw, gdzie wykorzystał swoją walizkę przeciwko CM Punkowi i został nowym World Heavyweight Championem. Tak myślę, że Dakota Kai ciągle tam ma z tyłu głowy, a raczej bardziej niż z tyłu, że wypadałoby powoli myśleć nad realizacją tego kontraktu, który gwarantuje walkę mistrzowską o WWE Women's Championship, a może WWE World Women's Championship, no jeszcze nie wiemy. Nie zdecydowała się, chociaż wiemy, że przed paroma tygodniami dała jasno znać Roxanne Perez, że ona zamierza tutaj wybrać ją raczej i to Roxanne Perez powinna mieć, no, czuć ten celownik na swoich plecach. A skoro mowa o Roxanne Perez, to wiemy, że na TLC ma się ona zmierzyć z tajemniczą rywalką, tak Triple H ogłosił. A teraz widzimy, że Nikkita Lyons zmierza do ringu, czyli ona będzie rywalką Dakota Kai na tym SmackDown, czyli była pretendentka do WWE Women's Championship, uległa Roxanne Perez właśnie na SummerSlam. Więc ona tak samo jak wcześniej Santos Escobar ma coś tutaj do udowodnienia. Meksykaninowi się nie udało, ale być może to Nikkita Lyons będzie potrafiła, no, pokazać całą Miss Money in the Bank, to z pewnością by miało dosyć duże znaczenie.
No, na razie zaczyna się dobrze dla Nikity Lyons. Oj, od razu się rozpędza i wgniata w narożnik Dakota Kai. Teraz chyba ciśnie ją prosto matę. Tak jest, no. Na razie zdecydowana dominacja Nikity Lyons od pierwszych sekund. Teraz już szybko daje znać o sobie szybkość Dakota Kai. No, zdecydowanie to jest jej atut w tej walce. Tutaj szybki unik od Nikity Lyons, no i właśnie dropkickiem poczęstowała swoją rywalkę. Tutaj obywatelka Nowej Zelandii w tarapatach powoli. Jak to się dla niej skończy? Póki co to Nikkita Lyons dyktuje warunki tego pojedynku. Oj, teraz jeszcze przygniata butem twarz Dakoty Kai. Oj, teraz jeszcze kopnięcie w narożniku. I znowu wgniata. Nie, jednak mamy kontrę. Oj, kopnięcie w plecy, no to mogło zaboleć. Oj, jakie potężne kopnięcie od Dakoty Kai. Od razu do pinu po tym wszystkim przechodzi. Mamy jeden, ale tylko do jednego odlicza. Gdzieś tam mamy bardzo głośną fankę na arenie. Trochę zagłusza wszystko. Oj, teraz piękny miss dropkick z drugiej liny. Wysuwa się poza ring Nikkita Lyons, ale rozpędza się od razu Dakota Kai i mamy suicide. Oj, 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 ale nie trafiony i na betonową podłogę upada nieprzyjemnie. Tam już bierze się za wykręcanie głowy Nikkita Lyons. No, czy Miss Money in the Bank tutaj nie przeliczy się z tym wyzwaniem, jakim jest Nikkita Lyons? Na razie kopana w parterze jest Dakota. No jak to? Oj, potężne kopnięcie i pada nieprzytomna na matę. Tutaj Dakota Kai, no i to może być koniec przez countdown, a nie, jednak mamy reset tutaj. Oj, to jednak Dakota Kai szybko się podniosła i teraz... Oj, jakie potężne kopnięcie, no nie wiem, czy po tym wszystkim to jeszcze Nikkita Lyons będzie w stanie chodzić. O, jak widzimy, no nawet nie potrafi do ringu normalnie dolecieć. Chyba mocny impact miało to kopnięcie w tył głowy. Może teraz? A jednak skontrowała i to Dakota Kai szybko wpada do ringu. Co tu robi Nikkita Lyons? Mamy Suicide Dive po raz kolejny Suicide Dive nietrafiony od Dakoty Kai. No źle to wygląda dla Nowozelandki. Zaraz ją może wykończyć Nikkita Lyons. Oj, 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 to bardzo źle wygląda. No jak to się skończy dla Dakoty Kai, bo póki co źle bardzo to wygląda. No teraz udało jej się trochę skontrować. Za długo się zbierała Nikkita Lyons tutaj, żeby ją wnieść do ringu. Teraz Dakota Kai szybko wykorzystuje to i sama wrzuca swoją rywalkę tam. Mamy Hurricanrana? Tak jest, mamy Hurricanrana od Dakoty Kai. Jeszcze teraz stomp na tułów. Od razu za ciosem rusza Dakota Kai, wspina się na trzecią linę. Stamtąd może jakiś Mr. Dropkick, tylko tym razem z górnego narożnika. Nie, mamy Double Axe Handle. I co tu jeszcze planuje Dakota Kai? No od razu się podnosi Nikkita Lyons, no nie daje chwili wytchnienia nawet. Mamy Canadian Destroyer. No coś w tym. Nie, to jednak submission zobaczymy od Dakoty Kai. No czy podda Nikkita Lyons? Nie, zdecydowanie nie. Jeszcze zbyt świeża Nikkita Lyons była, żeby tutaj dać się poddać.
Ale co robi Dakota Kai? Wynosi na barki, ale chyba trochę się przeliczyła. Od razu z nich zeskakuje Nikita. Tutaj Dakota Kai no próbuje jakiś cios wymierzyć. Oj, potężne kopnięcia spadają na jej głowę. No i powalona tą serią kopnięć. Źle to wygląda dla Miss Money in the Bank. Czy do pinu przejdzie tutaj Nikkita Lyons? Nie. No i przytomnie się tutaj wysuwa poza ring Dakota Kai. Ale od razu za nią ruszyła już Nikkita Lyons. Nie da odpocząć swojej rywalce. Oj, potężne znowu ciosy. No, źle to bardzo wygląda. Dakota Kai jest obijana non-stop tak naprawdę. Ma jakieś tam przebłyski, ale to Nikkita Lyons zdecydowanie dyktuje tempo tego pojedynku i warunki. No teraz ciągle obijane nogi, a ja wiem, jak krytycznym elementem są nogi właśnie Dakota Kai, te liczne kontuzje kolan. I teraz jeszcze Fisherman suplex na betonową podłogę. No nie wiem, czy po tym wszystkim wstanie Dakota. Oj, szybko wstała i wysunęła się. I mamy Suicide Dive, tym razem wreszcie trafiony, taki przekombinowany, trochę bardziej wyglądało jak crossbody w sumie. Ale wreszcie jakiś tam zyskała wreszcie chwilę oddechu i to ona zaczyna obijać swoją rywalkę. Teraz, oj, po raz kolejny to mocne kopnięcie i to mocne kopnięcie w tył głowy, no źle to wyglądało i chyba znowu to samo. No może taką serią kopnięć w tył głowy da radę sprawić, że nieprzytomna będzie Nikkita Lyons. To jest wrzucona rywalka do ringu. Tam od razu Dakota Kai za nią biegnie, wykorzystać ten moment, że to ona rozdaje karty. No ale znowu mamy kontrę wyniesienia tutaj. Oj, to Nikkita Lyons może zaraz podyktować ostateczne warunki. Oj, mamy potężne kopnięcie. No i pada nieprzytomna na matę Dakota Kai. Mamy 1, 2, ale odkopuje finalnie. Dała jakoś radę jeszcze ostatkiem sił. Oj, ale teraz przygnieciona, no i to może być już jej koniec. Od razu przechodzi do pinów po tym wszystkim Nikkita Lyons. Mamy 1, 2 i odkopuje ostatkiem sił znowu jakoś Dakota Kai. I podrywa się, nie widzi tego Nikkita Lyons i szybki. Mamy small package, może tak 1, 2 i a jednak nie 3. No. Myślałem, że może takim rzutem na taśmę jakoś tu Dakota Kai da radę. Ale chyba tak nie. Oj, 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 co ona tutaj robi? Oj, chciała ruszyć za swoją rywalką. Tutaj Nikkita Lyons za długo się zbiera i mamy jakieś serię ciosów od niej.
I podcina jeszcze nogi, no i to może zaraz finisher za tym wszystkim pójść, więc to bardzo źle zwiastuje dla Dakoty Kai. Oj, mamy szybki roundhouse kick i to chyba będzie... To będą tak zwane zgaszone światła dla Dakoty Kai. I jeszcze przygnieciona, no i chyba po tym wszystkim to już nie ma szans, że ona wstanie. Mamy 1, 2 i 3. I Nikkita Lyons pokonuje Miss Money in the Bank. I kto wie, może Nikkita Lyons tutaj będzie zmierzała powoli, żeby znowu kiedyś spotkać się z Roxanne Perez o to mistrzostwo kobiet na SmackDown. A być może właśnie Dakota Kai się kiedyś spotka z Nikitą Lyons po raz kolejny, kiedy to Dakota Kai być może wykorzysta walizkę o tytuł kobiet na SmackDown, a Nikkita Lyons wtedy się przypomni Dakocie, że no, ja kiedyś cię już pokonałem, więc może daj mi teraz szansę na walkę o mistrzostwo. No ale to będzie w przyszłości. Tymczasem zobaczymy, co dla nas szykuje main event tego SmackDown. A przed nami już walka wieczoru tego SmackDown, a do ringu zmierza Shane McMahon, czyli jest to walka o miano pretendenta do tytułu WWE Championship. No, Shane McMahon wszystkich zaskoczył swoim powrotem przed tygodniem. No, myślę, że jeszcze bardziej zaskoczył tym, <laughs> jaki zestaw zawodników pokonał Triple Threacie, ponieważ pokonał Bobby'ego Lashleya i Randy Ortona w Triple Threacie. No i to właśnie on będzie miał szansę zostać pretendentem do tytułu WWE Championship, które jest w posiadaniu Romana Reignsa i zmierzyć się z nim na TLC o właśnie ten prestiżowy tytuł. No ale jak wiemy, też niełatwego przeciwnika ma przed sobą Shane McMahon, ponieważ jest to sam Shawn Michaels. No jak widzieliśmy, Triple H'owi nie powiodło się zdobyć tytułu WWE, ale być może właśnie ta osoba, która zmierza teraz do ringu, znowu ze swoim specjalnym wejściem, czyli The Heartbreak Kid, Shawn Michaels, być może to on właśnie zmierzy się z Romanem Reignsem na TLC i kto wie, być może wreszcie zdetronizuje tutaj The Tribal Chief. No wszyscy dobrze wiemy, jak wygląda wejście Shawna Michaelsa. Już chyba wszyscy się możemy doczekać, jaki będzie wynik tego. I teraz będzie Shane czy Shawn, który z nich zwycięży i stanie pretendentem do tytułu WWE Championship. Tutaj mamy trochę tak naprawdę skład trochę jak Attitude Era bardziej niż obecnie WWE, ale może właśnie takich zawodników potrzeba, żeby pokonać samego Romana Reignsa. Jeszcze musimy pamiętać też o obecności Tricka Williamsa, który może tutaj trochę, no, namieszać i być może wtrącić się w którąś walkę Romana Reignsa i zdobyć WWE Championship. Oj, teraz mamy stunner na liny i to Shawn Michaels jest chwilowo w tarapatach, ale od razu rusza i atakuje Shane'a McMahona. Oj, ten od razu kontruje elbow dropem.
Teraz mamy, aj, neckbreaker, taki nabicie na kolano. Dosyć nieprzyjemna akcja. O, to teraz Shane McMahon dosyć mocno ruszył z ofensywą przeciwko Michaelsowi. Od razu zaczyna krwawić ten, no chyba złamany nos z Shawna Michaelsa. Tak to wygląda. To jest jeszcze Five Knuckle Shuffle. A i to jednak nie nos, tylko łuk brwiowy. Tam widzimy, że pękł. No to niezbyt to dobrze zwiastuje dla Shawna Michaelsa. Ale się podnosi Shawn Michaels. No i tutaj Shane McMahon będzie miał od razu gorące przywitanie, żeby Fisherman Suplex. Tak jest, Fisherman Suplex od Shawna Michaelsa. No jak wiemy, jest on wirtuozem w ringu, więc możemy się spodziewać dużo ciekawych akcji z jego strony. Czyżby jakiś powerbomb od Shawna Michaelsa? No nie jest to niecodzienna chyba raczej akcja. Mamy jeden, ale tylko do jednego odlicza sędzia. Shane McMahon tutaj no, spokojnie odkopuje. Rozpędza się Shawn Michaels i mamy szybki dropkick jeszcze w bok głowy. Teraz mierza cios. Jeden, drugi, trzeci i jeszcze powala ostatnim ciosem Shane'a McMahona. Ten w narożniku się ustawia, ale tam czeka na niego dropkick i od razu pada tam w narożniku. O, jakie potężne kopnięcie w głowę, to musiało zaboleć zdecydowanie Shane'a McMahona. Ten od razu pada, się wysuwa nieprzytomny, a na trzecią linę wybiera się Shawn Michaels, a stamtąd wiemy, czego się możemy spodziewać. Oj, tego właśnie elbow dropu nietrafionego. Od razu po tym wszystkim do pinu przechodzi Shane McMahon, ale trochę chyba za wcześnie, żeby myśleć o pokonaniu kogoś takiego jak Shawn Michaels. Oj, my mamy szybki roll-up, może w ten sposób. Obaj ci zawodnicy tak właśnie zakończyli Triple Threaty w poprzednim tygodniu, ale skontrował to Shane McMahon. Ale na to wszystko ma też kontrę Shawn Michaels. Sędzia tam cierpliwie czeka. Mamy jeden, ale już tym razem nie kontruje Shane McMahon, tylko mamy już koniec tego wszystkiego. Shawn Michaels tutaj wysyła do narożnika swojego rywala. Na trzecią linę go wynosi. Czyżby jakiś superplex, a może Frankensteiner? Otóż mamy Frankensteiner, nie jest rzucony, skontrowany co zostało. I teraz Shane McMahon dokłada jeszcze double axe handle na tułów Shawna Michaelsa. Co tutaj planuje Shane McMahon? O, jeszcze kopnięcie w tułów i przechodzi jeszcze tak, no, lekceważąco po ciele Shawna Michaelsa. Oj, szybki Jawbreaker. I jeszcze pada nieprzytomny Shane McMahon. Teraz mamy Irish Whip od niego właśnie. Unika Shawna Michaelsa po raz drugi i... Oj, tutaj nietrafiona akcja. Za to trafiony ten crucifix od Shawna Michaelsa. Od razu rusza za ciosem. Podnosi swojego rywala.
I teraz mamy, oj, potężny backbreaker i pada na matę Shane McMahon, a tymczasem Shawn Michaels znowu chyba spróbuje swojego szczęścia z trzeciej liny. I tym razem no, elbow drop po raz drugi nietrafiony. No i Shane McMahon 2, Shawn Michaels 0 tak naprawdę w tych elbow dropach. Mamy pin po raz kolejny, ale od razu odkopuje Shawn Michaels, no może ma tam obolałe ramię, ale to chyba wszystko jak na razie, co go boli. Chociaż zaraz go może boleć więcej, jeżeli coast to coast otrzyma od Shane'a McMahona. Po raz kolejny mocny cios. Oj, teraz Shawn Michaels wymierza to samo kopnięcie na tułów, co wcześniej otrzymał od Shane'a McMahona. Mamy Irish Whip, a jednak skontrowany, ale podwójnie skontrowany. Mamy szybkie DDT jeszcze od syna Vince'a McMahona. Tutaj Shawn Michaels chyba trochę zaskoczony tym, jakie warunki stawia tutaj Shane McMahon. Oj, ale teraz Shane McMahon niech uważa, ponieważ Sweet Chin Music kompletnie znikąd. Oj, ale Shane McMahon od razu wstaje, nieprzytomny na macie <laughs> jest Shawn Michaels. No, chyba nie tego bym się spodziewał tak naprawdę po tym wszystkim. I mamy comeback, mamy Atomic Drop, nie jednak skontrowany Atomic Drop. No źle to wygląda Shawna Michaelsa, no. Ale co tu się stało? Już Sweet Chin Music zobaczyliśmy od Shawna Michaelsa. Ale od razu się poderwał po tym wszystkim Shane McMahon, a nieprzytomnym był właśnie Shawn Michaels. Co tutaj Shane McMahon? Shawn Michaels, jeszcze mamy szybko pięść z trzeciej. Mamy jeden, dwa, ale jeszcze to nie jest koniec. Nieprzytomny tam za ringiem jest Shane McMahon. Tutaj pokazuje Shawn Michaels, żeby wstawać. I on planuje, mamy crossbody na zewnątrz. No i to teraz Shawn Michaels będzie starał się wreszcie może zakończyć jakoś ten pojedynek. Wraca do ringu. No i tam zaczyna atakować swojego przeciwnika. Czyżby teraz Atomic Drop siadł? Tak jest. I co jeszcze? I jeszcze Power Slam. No i co planuje Shawn Michaels? Wybiera się na trzecią linę. No, do trzech razy sztuka, jak to się mówi, że tym razem. I mamy wreszcie ten elbow drop trafiony. Przechodzi do pinu po tym wszystkim. Mamy jeden, dwa i jeszcze nie trzy, ale to dlaczego? A może dlatego, że Shawn Michaels sygnalizuje, że zobaczymy Sweet Chin Music. I mamy Sweet Chin Music, nie skontrowane Sweet Chin Music. Mamy clothesline od Shane'a McMahona. No co tu się dzieje? No.
Mamy DDT. I pada nieprzytomny Shawn Michaels. No, Shane McMahon po prostu chyba w formie życia, jakiej nigdy nie był. Ty wyciąga na środek ringu Shawna Michaelsa. Ale znikąd Sweet Chin Music nie trafione po raz kolejny. No i to Shane McMahon gdzieś zaciąga swojego rywala. Być może jakiś coast to coast zaraz zobaczymy. Znowu kontra i znowu Sweet Chin Music, no ale czy tym razem nie padnie nieprzytomny Shawn Michaels? No pada nieprzytomny, ale też próbuje się doczołgać na pin. Zobaczymy pin, zobaczymy pin wreszcie. I mamy jeden, mamy dwa czy trzy. Nie zobaczyliśmy trzech. Shane McMahon po dwóch Sweet Chin Music wciąż nie skapitulował i wciąż jest w grze. Na trzecią linę znowu się wbiera Shawn Michaels i mamy crossbody, no może to wszystko zakończy. Mamy jeden, mamy dwa i mamy trzy, mamy trzy, no. To crossbody już dobiło Shane'a McMahona. No i Shawn Michaels pokonuje Shane'a McMahona i zostaje pretendentem do WWE Championship i zmierzy się z Romanem Reignsem na TLC właśnie o ten tytuł. No, był to dosyć pełen akcji main event. Shane McMahon naprawdę, no, myślę, że wszystkich nas zadziwił tym, jak <laughs> twarde warunki tutaj postawił Shawnowi Michaelsowi. Tak naprawdę był bardzo bliski zwycięstwa w tym całym pojedynku. Ale finalnie to The Heartbreak Kid, Shawn Michaels zwycięża i zmierzy się z Romanem Reignsem. No, już za półtora tygodnia tak naprawdę. Tymczasem ja już wam dziękuję za to SmackDown, za cały ten odcinek. Zostawiajcie lajki, komentarze, opinie. Dawajcie znać, czy myślicie, że Shawn Michaels pokona Romana Reignsa. Może to The Big Dog jednak zwycięży i dalej będzie kontynuował swoje panowanie jako mistrz WWE. Ja już się z wami żegnam. Cześć.